AB Beats. AB Beats.
Wiem, teraz trochę jest nienormalny nasz ten świat. Tych problemów się mnoży więcej niż raz dwa. Wielkie miejskie deszcze są jeszcze zła wiodące, ale ponoć po burzy zawsze wychodzi słońce. Wiem, teraz trochę jest nienormalny nasz ten świat. Tych problemów się mnoży więcej niż raz dwa. Wielkie miejskie deszcze są jeszcze zła wiodące, ale ponoć po burzy zawsze wychodzi słońce. Już listopad, wiadomo, co to oznacza.
Co oznacza?
Niedziec orzecha i do piekła znów powracam. Ale mogło być gorzej, ogień się dopiero wznieca. Włączcie kaloryfery, wsadzamy drewno do pieca. Nie pomyl piernik z wiatrakiem, mają tyle samo liter. Niby jak proste życie, nie trzeba dużo obliczeń.
Tak, tak.
Jeśli kumasz życie, nie zrobisz tyle działań, co na matematyce. Na swoich nerwach ćwiczę ekscytujące życie.
Free.
Wiem, teraz trochę jest nienormalny nasz ten świat.
Życie.
Tych problemów się mnoży więcej niż raz dwa. Wielkie miejskie deszcze są jeszcze zła wiodące, ale ponoć po burzy zawsze wychodzi słońce. Wiem, teraz trochę jest nienormalny nasz ten świat. Tych problemów się mnoży więcej niż raz dwa. Wielkie miejskie deszcze są jeszcze zła wiodące, ale ponoć po burzy zawsze wychodzi słońce. Nienormalny nasz ten świat. Więcej niż raz dwa. Są jeszcze zła wiodące. Zawsze wychodzi słońce. Ale ponoć po burzy zawsze wychodzi słońce.